Zapraszamy naszą weterankę Sabinę Michalak. Sabina jest z Gliwic. Tego nie powiedziałam. I co dzisiaj zaśpiewasz?
Dzień dobry, chciałabym zaśpiewać tą piosenkę, którą ja przygotowałam, tą Anię Dąbrowską, którą przygotowali moi artyści z Przekadry. Z tobą nie umiem wygrać. I moi drodzy, chcę, żebyście klaskali w dłonie, żebyście czuli się dynamicznie. Znowu płonie ostatni most, a po drugiej stronie ty. Tyle razy mówiłam dość, mądrzejsza miałam być. Tyle rad sama sobie już dałam, a ty wciąż mi się śnisz. Kiedy stoisz za blisko mnie, silna nie umiem być. Z tobą nie umiem wygrać. Gdy patrzysz mi w oczy, znów tracę grunt. Nie wiem, jak cię zatrzymać. Następnym razem nie wracaj już. Z tobą nie umiem wygrać. Gdy patrzysz mi w oczy, znów tracę grunt. Nie wiem, jak cię zatrzymać. Następnym razem nie wracaj już. O, nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas, jeszcze raz. Znowu płonie ostatni most, gdzieś na skórze został ślad. Jak zaklęcie słyszę wciąż, twoje imię śpiewa wiatr. Tyle szans tych ostatnich rozdałam, po co wciąż mi się śnisz? Jak za tobą zabłądzę znów i nie znajdzie mnie nikt. Z tobą nie umiem wygrać. Gdy patrzysz mi w oczy, znów tracę grunt. Nie wiem, jak cię zatrzymać. Następnym razem nie wracaj już. Z tobą nie umiem wygrać. Gdy patrzysz mi w oczy, znów tracę grunt. Nie wiem, jak cię zatrzymać. Następnym razem nie wracaj już. O, nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie ma nas, Nie ma nas, nie ma nas, jeszcze raz. O! Klaśnijcie dłoni tak, jak umiecie! Z tobą nie umiem wygrać. Gdy patrzysz mi w oczy, znów tracę grunt. Nie wiem, jak cię zatrzymać. Następnym razem nie wracaj już. Z tobą nie umiem wygrać. Gdy patrzysz mi w oczy, znów tracę grunt. Nie wiem, jak cię zatrzymać. Następnym razem nie wracaj już. O, nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas. Jeszcze raz. O. Dziękuję bardzo.
My też dziękujemy, no. Jeszcze coś powiesz?
Tą piosenkę właśnie przygotowywali moi artyści przekadry i uczyłam się i wiele razy słyszałam i przygotowałam się i ćwiczyłam na pamięć.
Brawo, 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 Sabina Michalak. No mówiłam, że będę się lepiej niż na Fryderykach bawić i tak rzeczywiście było dzięki Sabinie.